44 długie lata. Tyle właśnie czekali Koreańczycy z północy na powrót na największą scenę światowego futbolu, na Mistrzostwa Świata. Prawie pół wieku marzeń, milczenia, cenzury i życia w cieniu wydarzenia, które raz już wyniosło ich na szczyt. Tylko po to, by brutalnie strącić ich w otchłań. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ten długo wyczekiwany powrót zakończy się nie tylko porażką, zakończy się klęską, której echo odbije się w całym kraju i zadrży w jego fundamentach jak fala uderzeniowa. 21 czerwca 2010 roku. Mecz Portugalia-Korea Północna. Mecz, który miał być pokazem siły, męstwa i dumy, a stał się narodowym upokorzeniem, z którego nie było ucieczki. Dla Cristiano Ronaldo i jego kolegów z drużyny był to po prostu kolejny krok w drodze po sukces na mundialu w RPA. Z kolei dla piłkarzy w białych koszulkach z godłem KRLD na piersi był to mecz o wszystko, a może nawet więcej niż o wszystko. To był mecz o życie, dosłownie. Wyobraź sobie, że wychodzisz na murawę nie po to, by wygrać, nie po to, żeby zrealizować dziecięce marzenie o sławie i triumfie. Wychodzisz po to, żeby przetrwać. Bo w twoim kraju porażka to nie jest sportowe niepowodzenie, to hańba, to zdrada. Porażka może kosztować cię nie tylko karierę, ale i wolność. Może pozbawić twoją rodzinę dachu nad głową, a ciebie życia. Tak właśnie wygląda rzeczywistość północno-koreańskiego futbolu. Tam piłka nożna to nie sport, to nie rozrywka, to nie pasja, to narzędzie. Broń propagandowa w rękach systemu. Kolejny akt w teatrze podporządkowanym jednej idei, chwale najwyższego przywódcy, Kim Jong-una. Dziś opowiem ci historię jednego z najbardziej przerażających i niezapomnianych meczów w historii Mistrzostw Świata. Mecz, w którym Ronaldo nie tylko strzelił gola, ale upokorzył całą Koreę Północną.
우리 공화국을 적대시하고 기어이 고립압살해보려는.
Zostań ze mną do końca, bo to, co wydarzyło się po ostatnim gwizdku, zszokowało nie tylko piłkarski świat, ale cały glob. Ale żeby zrozumieć, czym był ten mecz z 2010 roku, musimy cofnąć się o wiele lat wstecz. Do momentu, kiedy wszystko się zaczęło. Rok 1966. Anglia. Legendarne Mistrzostwa Świata, które na zawsze zmieniły historię futbolu. Wtedy jeszcze nikt nie przypuszczał, że jednym z bohaterów turnieju zostanie Korea Północna. Kraj zamknięty, tajemniczy, traktowany jak polityczna ciekawostka, nagle wyłonił się z cienia i zadziwił świat. W fazie grupowej wyeliminowali m.in. potężną kadrę Włoch, zdobywcę dwóch tytułów Mistrza Świata. To była sensacja, której nikt nie przewidział. W ćwierćfinale trafili na Portugalię. I oto po tylko 24 minutach wynik 3-0 dla Korei. Świat oszalał. Telewizje przerwały relacje z innych spotkań, by pokazać to, co działo się na stadionie w Middlesbrough. Włoscy kibice wciąż zszokowani eliminacją własnej drużyny zaczęli dopingować Koreańczyków. Wydawało się, że właśnie rodzi się nowa, futbolowa bajka. Ale wtedy przebudził się Eusebio, legenda portugalskiego futbolu, który samotnie odmienił losy spotkania. Strzelił aż 4 bramki, a piątego gola dołożył kolega z drużyny. Portugalia wygrała 5-3. Koreańczycy mimo porażki wrócili do ojczyzny jako bohaterowie. Ale tylko na chwilę. Ich radość naturalna, emocjonalna, autentyczna.
nie spodobała się władzy. Zostali oskarżeni o zachowanie niegodne obywatela Korei Północnej. Śmiechy, wymiana koszulek, spontaniczność. Trafili do więzienia. Dopiero osobista interwencja Kim Il-sena uratowała ich przed tragedią. Nakazał ich wypuścić i ogłosić bohaterami. Bohaterami z łaski reżimu. Minęły lata. 44 ciche, długie lata. Świat się zmienił, ale Korea Północna nie. W 2010 roku drużyna z Pjongjangu znów pojawia się na mundialu, tym razem w Afryce. I znów trafiają w grupie na Portugalię. Historię, której nie mogą zapomnieć. Znów oczy całego świata kierują się na nich. Ale to już inna opowieść. Trener Korei Północnej Kim Jong-un, pytany przez zagranicznych dziennikarzy, mówi bez wahania: jesteśmy w stanie zdobyć Mistrzostwo Świata. Czy naprawdę w to wierzył, czy po prostu nie miał wyboru? W Korei Północnej każde zdanie wypowiedziane publicznie to akt lojalności wobec państwa, a każda wątpliwość to zdrada. Pierwszy mecz grupowy z Wielką Brazylią. Wynik 1-2.
Смотрите, что! Удар, гол! Гол, трибуны ревут, причем...
Przegrana, ale po zaciętej walce. Koreańczycy nawet strzelają gola. Władze w Pjongjangu ogłaszają moralne zwycięstwo. W domach, w szkołach, w fabrykach ludzie zaczynają szeptać. Może naprawdę jesteśmy silni. I wtedy zapada decyzja. Następny mecz z Portugalią zostanie transmitowany na żywo. Bez cenzury, bez montażu. Po raz pierwszy w historii mieszkańcy Korei Północnej mieli zobaczyć swoją reprezentację w czasie rzeczywistym. Ale żeby zrozumieć wagę tej decyzji, trzeba zrozumieć samą Koreę Północną. To nie jest kraj, w którym media przekazują informacje. To kraj, w którym media kreują rzeczywistość. Telewizja nie relacjonuje, telewizja odgrywa scenariusz. Wszystko, co widzi obywatel, zostało wcześniej zatwierdzone przez reżim. Prawda to luksus albo przestępstwo. Z Chin i Korei Południowej przemyca się radioodbiorniki, pendrive'y z zagranicznymi filmami, wiadomościami, muzyką. Każdy, kto zostanie złapany, może trafić do obozu pracy. I nie tylko on. Karze się całe rodziny. Trzy pokolenia. Dziadek, ojciec, wnuk. Wszyscy odpowiedzialni za zdradę. W takim kraju futbol to nie tylko nadzieja, to również pułapka. Może być momentem narodowej jedności, ale jeśli wynik nie spełni oczekiwań, konsekwencje mogą być tragiczne. 21 czerwca 2010 roku. Mecz z Portugalią. Dzieci w Korei Północnej nie mogą spać z ekscytacji. Dorośli zbierają się wokół telewizorów, jak przy narodowym święcie. A piłkarze? Oni się boją. Wiedzą, co jest stawką. Wiedzą, że obserwuje ich nie tylko naród, patrzy partia, patrzy Kim Jong-un, patrzy cały system. Naprzeciwko nich Portugalia, głodna sukcesu, skupiona, a przede wszystkim prowadzona przez jednego z największych w historii futbolu, Cristiano Ronaldo. Mecz zaczyna się spokojnie, ale od pierwszego gwizdka widać było, kto rozdaje karty. Ronaldo dryblował, atakował, był niejednokrotnie faulowany przez Koreańczyków. Wiedzieli oni, gdzie jest największe zagrożenie. I właśnie wtedy, gdy wszyscy myśleli, że gracze z północnej Korei nie stawią żadnego oporu, zrobili to.
ТС
Strzał, który postraszył wielką Portugalię. Jednak ona pozostawała pewna siebie, a Cristiano pozwalał sobie na sztuczki z futbolówką. Natomiast ku zaskoczeniu wszystkich, Korea ciągle stwarzała okazję raz za razem. Najpierw świetne podanie w pole karne i niestety prosty błąd w przyjęciu, a było tak blisko. Potem Hong Kyong-kyo wchodzi w pole karne, pierwszy strzał obroniony, a główka nad poprzeczką. To była naprawdę dobra okazja. Do tego momentu mecz był naprawdę wyrównany. Jednak w 28 minucie Raul Meireles otworzył wynik. Perfekcyjne wejście w pole karne i zimna krew. I było już 1-0. Natomiast druga połowa stała się koszmarem Korei. Simao trafił w 53 minucie, kolejno Almeida w 56 i Thiago w 60. 3 gole w 7 minut. Korea była na kolanach, Portugalia grała jak z nut. Ronaldo cały czas był w centrum wydarzeń. Szukał za wszelką cenę swojej bramki. W 81 minucie Liedson podnosi wynik na 5-0, a potem w 87 minucie nadszedł wreszcie moment Ronaldo.
Шанс, наверное. Будет ли шанс? Криштиану, мяч на голове! Гол!
Piłka odbija się od jego pleców, potem ląduje przy nodze, a on pakuje piłkę do siatki. Upokarzający gol Ronaldo, ale gol to gol. Cristiano w końcu dopisał się do listy strzelców i uczcił to jak zawsze, z pełną pasją. 2 minuty później Thiago dokłada swoje trafienie. Wynik końcowy 7-0. To, co miało być pokazem siły, zakończyło się kompromitacją. Transmisja w Korei Północnej nagle się urywa. Obraz zanika, głos milknie. W całym kraju przerażająca, złowroga cisza. Telewizja nie komentuje, władze nie wydają oświadczeń. Ludzie siedzą w domach, nie wiedząc, co wolno powiedzieć, bo może nie wolno powiedzieć nic. Portugalia zmiażdżyła Koreę Północną na oczach całego kraju. Potem kolejny mecz i jeszcze jedna porażka z Wybrzeżem Kości Słoniowej 0-3. Jednak to po spotkaniu z Portugalią dosłownie wszystko zgasło. Korea odpada z turnieju. Jeden strzelony gol, 3 przegrane, aż 12 wpuszczonych goli. Po powrocie do kraju nie trafili do domów. Zostali wezwani do Ludowego Pałacu Kultury. Czeka tam 400 najważniejszych ludzi w państwie. Partyjni przywódcy, generałowie, dziennikarze i studenci. Przez 6 godzin trwa publiczna sesja krytyki. Padają oskarżenia, nazwiska. Słowa piłkarzy na temat szkoleniowca uchroniły ich od obozu pracy. Winny zostaje wskazany. Trener Kim Jong-hun został zesłany do obozu pracy. Pracował tam 14 godzin dziennie. Brak snu, brak życia. A piłkarze zostali oficjalnie oszczędzeni. Ale w praktyce nie wiadomo, co się z nimi działo po mistrzostwach. Ten mecz z Portugalią to nie była tylko sportowa porażka. To była porażka ideologii. Ronaldo nie tylko zdobył gola. On, symbol wolnego świata, globalnej kariery i nieograniczonych możliwości, zburzył iluzję. Pokazał, że w futbolu nie da się kontrolować, że prawda zawsze znajdzie drogę i że czasem piłka może przebić nawet mur propagandy. To miał być mecz dumy, a stał się meczem upokorzeniem. A ty jak myślisz? Co się stało z tymi piłkarzami Korei Północnej po mundialu? Daj znać, co myślisz w komentarzu. Subskrybuj kanał i kliknij dzwonek i obejrzyj kolejny film na moim kanale Czar Futbolu. Na pewno nie pożałujesz, obiecuję.